Witam Was wszystkich oto w takim króciutkim ogłoszeniu na temat e, samego moddingu. E, Dużo osób z Was narzeka, że o, nie ma polskiego dubbingu, tylko niemiecki, rosyjski. A powstała grupa moddingowa, która właśnie się zajmuje tworzeniem e, dubbingów właśnie do tych modów spolszczonych. Jak chcecie, możecie się zgłosić, zgłosić, link w opisie do forum albo gadu gadu właśnie do tej osoby, gdzie możecie się także zgłosić. Ponadto także nie zapominajcie, że do nowej edycji rozszerzonej także jest stworzony dubbing, więc jeżeli chcecie się zgłosić do dubbingowania edycji rozszerzonej, to po prostu zgłoście się do Outlandera, twórcy właśnie edycji rozszerzonej. Link także będzie w opisie. A kolejne, ostatnie ogłoszenie to będzie takie, że jak zwykle potrzeba po prostu nowych tłumaczy z języka niemieckiego, bo zawsze, nie wiem, jakoś mało ludzi po prostu jest, którzy umią właśnie język niemiecki, więc akcja poszukiwawcza ludzi, którzy chcą, chcieliby tłumaczyć mody i znają język niemiecki. Gorąco zapraszam, żeby napisali pod fanpage Recovery Team i link także będzie w opisie. To byłoby na tyle z mojej strony, więc do zobaczenia, ludzie, trzymajcie się, na razie.